Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj chciałem Wam pokazać moje kolejne zamówienie z katalogu Oriflame, katalog numer 7 w roku 2021 i to jest taka paczuszka, oczywiście jest mała, to się wszystko zmieściło. Głównie tutaj jest zamówienie dla znajomych i niektóre produkty są dla mnie bardzo, bardzo niewiele, to więc ja po prostu Wam powiem, co dokładnie zamówiono, czy to jest dla kogoś, czy dla mnie produkt. No i zaczynamy, słuchajcie, z czego się bardzo cieszę, ponieważ no, w tym zamówieniu jest troszkę produktów NovAge, tej marki Oriflame, którą bardzo lubię. To jest taka, wiecie, no wisienka na torcie, jeżeli chodzi o jakość i działanie i w ogóle. I tu jest taki olejek do demakijażu, do oczyszczania twarzy. Ja tu otworzę, żeby Wam pokazać ten produkt. Tak wygląda ten olejek. Jest to olejek hydrofilny. Tam jest olejek chyba też z wiesiołka. Ja sam tego produktu używam wieczorem do mycia twarzy, takiego wstępnego oczyszczania skóry z takich zanieczyszczeń, które są rozpuszczalne w tłuszczach. Także ten olejek się bardzo dobrze zmywa wodą, także pod nim jest skóra taka miękka, gładka. No i powiem, że tak, nawet jeżeli potem używam olejku, normalnego olejku, żelu do mycia twarzy, no to on wcale nie wysusza skóry, w ogóle nie ciągnie, także naprawdę polecam chętnie i bardzo wszystkim, którzy no, lubią dbać o tą pielęgnację i oczyszczanie jest bardzo ważne, także w tym katalogu jest produkt w dobrej cenie 34,99, to jest w sumie najniższa cena, za jaką można dostać ten olejek. Co prawda tam jeszcze w parę katalogów temu, chyba w tamtym roku, był za niecałe 30 zł, ale teraz trzeba wziąć pod uwagę, że jest inflacja, rosną koszty, także te 34,99 to traktujmy, że to jest po prostu najniższa cena, jaka jest możliwa. No i słuchajcie, dwa produkty z serii ProCeuticals, to już sobie zamówiła koleżanka i bardzo się cieszę, bo pewnie no i może obejrzała moje filmy, może po prostu też i moja rekomendacja tej marki tutaj wpłynęła na to. No i też samo to, że prezentacja w katalogu, są to nowości, więc koleżanka zamówiła sobie tę maseczkę z tutaj z biocelulozą, niacynamidem i z wąkrotką azjatycką. To jest taka, wiecie, naprawdę Maseczka wow. Przy zakupie dwóch sztuk jest w ogóle 50% taniej, także tu bardzo dobrze cenowo na tym koleżanka też wyszła. No i tu słuchajcie, jest kuracja siedmiodniowa. Są takie ampułki i tam jest, słuchajcie, używa się te ampułki jedną na dzień i na noc, także są specjalne takie, nie wiem, może czy to otworzyć, nie, No może, dobrze. Pokażę Wam, jak to wygląda ten produkt, żebym tutaj nie zniszczył. W razie czego, gdyby coś, to dam po prostu wtedy ze swojej tej puli. Dobrze, tak wygląda. 7 ampułek, tu specjalna jest aplikatory, instrukcja, jak się stosuje. Kuracja siedmiodniowa zawiera peptydy. Jeszcze jeden składnik, który dokładnie nie pamiętam, co tam jest. W każdym razie jest to kuracja ujędrniająca skórę, wygładzająca zmarszczki, także naprawdę bardzo, bardzo porządny produkt. Ja będę o tym produkcie mówić dużo więcej przy okazji, jak rozpocznę tę kurację siedmiodniową pod koniec maja. Także dokładnie wtedy powiem, jakie są moje wrażenia po tym produkcie, jak i również też omówię, normalnie zrobię taki krótki filmik na temat tego produktu. Dobrze. I teraz tak, koleżanka zamówiła sobie z nowej serii rękawicę taką myjąco-peelingującą. Namawiałem co prawda, żeby sobie wzięła drugą sztukę, dlatego że ja takimi rękawicami myję się normalnie. Używam dwóch rękawic do mycia. No ale cóż, pewnie jak się przekona, to pewnie sobie domówi tę rękawicę następnym razem. Dalej. Bardzo lubię, jak też w zamówieniach widzę tę markę Essence & Co. Tym razem jest to płyn czy żel do mycia rąk. Z tej serii werbena i cytryna jest jeszcze taki żel i do mycia ciała, i do rąk. No a ten jest typowy do mycia rąk, także to jest jedyna seria, która ma jakby takie dwa produkty, i do ciała, i do rąk, i osobno do rąk. Także pięknie pachnący, bardzo fajne olejki eteryczne są w tym produkcie. No, bardzo lubię tę serię w ogóle. Essence & Co. To jest moja ulubiona, jeżeli chodzi o taką mycie rąk, czy balsamy. Są różne warianty zapachowe, co mniej więcej chyba raz w roku, czy dwa razy w roku właściwie firma wprowadza te nowe różne zapachy. Ja podejrzewam, że w katalogu pewnie 10 będzie jakaś nowość i to chyba będzie wersja taka różowo, taka fioletowa, czy może bardziej purpurowa z szafranem, a drugiego składnika już nie pamiętam, co to było, ale gdzieś w zagranicznych katalogach już widziałem tą nowość i nie mogę się doczekać. I tak, w zamówieniu były dwa takie olejki z awokado, do w ogóle do ciała i do włosów, także bardzo, bardzo fajne produkty, polecam Wam serdecznie. I w tym katalogu one są na ostatniej stronie, czyli jest po prostu najniższa cena roku. Jeden produkt jest dla koleżanki, jeden dla mnie i to, słuchajcie, jest peeling solny. Ja taki peeling solny zacząłem używać, no ja wiem, tak z 2 tygodnie temu. I do peelingu ciała, jak i również skóry głowy, bo się tutaj zasugerowałem też takim specjalnym produktem, peelingiem do skóry głowy z innej firmy. No i tak w takiej dyskusji z trenerką kosmetyczną doszliśmy, co tutaj robić, jak peelingować tą skórę głowy. No i w sumie tam padły propozycje, że peeling enzymatyczny można stosować jak najbardziej. No ja się trochę bałem, że może nie wiem, czy by ten enzymy proteolityczne troszkę keratyny pozjadały nam z włosów, ale okazuje się, że nie. Działa tylko raczej na martwy naskórek. No i też mechanicznie po prostu za pomocą takiego peelingu solnego. I powiem Wam, że on mi się naprawdę sprawdza. Pięknie pachnie, także a że używam, niedługo mi się skończy, więc korzystałem z tej promocji, że w tym katalogu produkty ze Swedish Spa wybrane są w dobrych cenach, więc ja sobie jeden kupiłem i koleżanka też zamówiła, więc proszę bardzo, nie było się na czym zastanawiać i sobie po prostu dołożyłem do zamówienia. No i tu mamy, słuchajcie, krem Diamond Cellular. To jest to krem taki przeciwstarzeniowy na dzień z wyciągiem z białej trufli. Nie wiem, czy bym tutaj pokazać Wam, jak wygląda opakowanie. Zawsze mogę sprawdzić, czy produkt jest, zgadza się. Środka nie będą twarzą. Proszę bardzo, tak wygląda ten krem. Bardzo ładne, luksusowe opakowanie. Patrzcie, jak to się wszystko mieni. Naprawdę bardzo ładne opakowanie. Tu jest wyciąg z białej trufli i pył diamentowy, ponieważ ta seria Diamond Cellular, ona ma za zadanie rozświetlenie twarzy, Jak również działanie przeciwzmarszczkowe. I tutaj to działanie przeciwzmarszczkowe ma wyciąg z białej trufli, natomiast to działanie takie rozświetlające, ja tutaj źle sobie instrukcję położyłem na dnie, a powinna być obok i się mi nie chciało domknąć tutaj to wieczko, wyglądało trochę pękato. Więc tak, słuchajcie, luksusowa seria, nie jest może taka najdroższa, ale jak są promocje, tak jak w tym katalogu krem na dzień, krem na noc był w poprzednim katalogu. Teraz widziałem, że firma zjechała w ogóle z ceną i coraz więcej promocji jest na płyn micelarny, który no wiem, że no ja nie używam płynu micelarnego, ale dziewczyny, które po prostu stosowały, to były nim zachwycone, że jest naprawdę taki porządny premium. No i cóż, i tu mi jeszcze pozostały takie drobiazgi. Tu koleżanka sobie zamówiła taką maseczkę z ogórkiem do taką żelową do cery mieszanej i taka maseczka bananowa do włosów. Wiem, że te maseczki w tych opakowaniach do włosów, tam jest jeszcze awokado, zdaje się, i bananowa. One mają bardzo dobre składy, takie naprawdę porządne. Ja raz stosowałem taką maseczkę i powiem Wam, że byłem zadowolony z tym, że no, u mnie taka jedna maseczka to praktycznie by na dwa razy wystarczyła na te włosy moje, które posiadam. I słuchajcie, zamówiłem po kilka próbek nowości, która pojawi się w katalogu ósmym. Nowa seria Optimals Urban Guard 3D, to jest krem na dzień z filtrem i krem na noc. To oczywiście, no jak Optimals, to muszą być jakieś szwedzkie składniki, roślinne, aktywne, no i tu na przykład jest wyciąg z jakiegoś tam świerku, którego już nie pamiętam dokładnie. Także omawiając katalog ósmy, to dokładnie więcej coś powiem na temat tej nowej serii. No i te próbki oczywiście zamówiłem dla po prostu moich klientek, koleżanek, żeby sobie po prostu też spróbowały nowości. I słuchajcie, mam też próbki zapachów różnych tam, które mi tam już brakowały, ktoś tam chciał różne też zapachy, ale głównie to zamówiłem próbki dwóch nowości, czy trzech właściwie. To jest tak, Radiant Peony, czyli ta nowość z katalogu siódmego, która jest obecnie i tu sobie spróbuję. Mam nadzieję, że no tak, typowy kwiatowy, piwoniowy zapach, także bardzo fajny zapach.
Podoba mi się. Słuchajcie, skorzystajcie, bo to jest dobry zapach na Dzień Mamy jeszcze, żeby sobie zamówić za 29,99. No i tak tutaj niestety nie będzie widać, ale to jest Women's Collection Radiant Peony, tak? I Swedish Experience, to powinno być dwie próbki wód, tak. Widzę, że jest. Wild, jest, mam. Swedish Experience i tu jest typowe SE, <laughs> czyli tak mniej więcej jest to połączenie na przykład do tej witryny czy końcówki stron internetowych szwedzkich. No i Sweden, a tu Swedish Experience, więc to się tak wszystko ładnie łączy marketingowo. Jedną próbkę mam i to się nazywa ta woda Swedish Experience Wild Hearts. Jeszcze drugą muszę tu odnaleźć, żeby Wam dokładnie tą nazwę podać. I ta druga to mam Blazing Warmth. Dobrze, no to może zacznę od tej pierwszej i spróbuję. Ja nie pamiętam, wiem, że są różne kolory opakowań. No i ta dzika, że tak powiem, dzikie doświadczenie, no to kojarzy mi się z takim świeżym zapachem. Woda jest troszkę świeża, pachnie mi jakimiś roślinami. Ciężko mi powiedzieć dokładnie, ale to jest taka niezbyt, nie mogę powiedzieć, że chyba orientalna, ale jakaś taka bardziej świeże nuty, takie roślinne. A tutaj ta druga woda, Blazing Warmth. No, ten jest taki troszkę zupełnie nietypowy, mniej znany. Nie umiem powiedzieć, co to jest za zapach zupełnie. Z czym on się kojarzy? Nie wiem, słuchajcie. Będę robić przegląd, to Wam dokładnie omówię te wody. Zatrzymam sobie te próbki oczywiście, bo zamówiłem ich większą ilość po to, żeby też dać do zamówień, jako takie gratisiki na zachętę. No, ciężko mi powiedzieć. To jest taka bardziej otulająca woda, taka ciepła, ale też ciężko mi powiedzieć, że ani kwiatów tam nie za bardzo nie wyczuwam, ani jakichś owoców. Taki zapach jest, ciężko mi powiedzieć, w którym to kierunku on ma iść, nie umiem go określić. Taki ciepły, bardziej otulający, nie jest słodki. Oba nie są zapachami słodkimi, od razu mówię. Ja, tak jak mam trochę blade pojęcie o perfumach, o zapachach.
Ale tyle, o ile wiem, no to według mnie to nie są słodkie zapachy, więc ci, którzy nie, te osoby, te panie, które nie lubią słodkich zapachów, powinny być zadowolone. To nie są takie, wiecie, oklepane jednak, takie, które gdzieś tam ja widzę, że och, mogę zaklasyfikować do jakiejś grupy. Nie, po prostu się nie da. Słuchajcie, to całe moje zamówienie. Będzie jeszcze jedno takie skromne w tym katalogu. Pojawi się za jakiś może tydzień, bo już tam te produkty sobie powoli zbieram, do niej spływają te zamówienia, także jakieś tam fajne jeszcze drobiazgi Wam pokażę. Raczej już dla siebie nie będę z tego katalogu zamawiać, bo wszystko to, co już chciałem, to mam. No chyba że się pojawi jakaś, nie wiem, super, wiecie, okazja i po prostu wtedy no, skorzystam przy składaniu zamówienia. Na razie nie. Tu po prostu było czysto zamówienie od znajomych, plus oczywiście ten dla mnie peeling solny, no to ten jeden produkt. Także Wam bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się film podobał. Dajcie znać, co myślicie o tym zamówieniu. No i zapraszam Was do komentowania, do dyskusji. Bardzo chętnie będę odpowiadał na jakieś pytania, jeżeli macie. Zapraszam w ogóle te osoby, które nie są w Oriflame, nie kupują, nie znają, boją się. Słuchajcie, dajcie mi znać, jeżeli chcecie jakieś próbki, coś sobie przetestować. Także zapraszam serdecznie. Także możemy się umówić, że na przykład osobom, które nie znają jeszcze kosmetyków Oriflame, przygotuję po prostu taką zestaw kilku próbek, żebyście mogli po prostu zobaczyć jakość tych produktów i się zdecydować i po prostu założyć sobie konto rabatowe w Oriflame dające 20% rabatów na produkty, dostęp do różnych zniżek sięgających 90% w stosunku do ceny katalogowej, do różnych ofert, prezentów urodzinowych, atrakcji, konferencji, szkoleń kosmetycznych. Nie ma żadnego obowiązku kupowania. Firma tylko zachęca. Także nie ma jakichś zobowiązań, czy po prostu pętelki na szyi, że macie zamawiać, bo już, nie? Nie, absolutnie czegoś takiego nie ma, tylko są same zachęty. Chcecie, proszę bardzo, nie to nie. Jak nie zamawiacie długo, po prostu konto wygasa i tyle. No i oczywiście też przychodzą katalogi do domu co jakiś czas, jeżeli się nie zamawia. Jak się zamawia, no to w paczce zawsze jest katalog, dodatkowe materiały, ulotki, programy nagrodowe, z których można skorzystać, jeżeli się chce. Dziękuję, do miłego zobaczenia.